Hejo, witamy w najnowszym vlogu. Będziemy odświeżać naszą kuchnię, trochę pomalujemy, domontujemy jakąś półeczkę. Już wszystko tutaj sprzątamy, przygotowujemy się. No jest późno, bo jest godzina siedemnasta, ale Izunia spała do piętnastej, więc nie było możliwości tego zrobienia.
Nie musisz o tym informować wszystkich.
Nie było możliwości zrobienia tego rano.
Nie musisz wszystkich o tym informować.
A wy nie musicie informować rodziców Izy o tym, że robimy remont, bo nie wiedzą o tym, ale nie muszą wiedzieć. To jest tylko jedna półka i odświeżenie białego na biały.
Tutaj już widzę, Bartosz się rozkłada z wszystkimi swoimi narzędziami. Ja co prawda chciałabym najpierw powynosić wszystkie takie kuchenne rzeczy, które nie są nam tutaj potrzebne. Ale widzę, że mamy dwa różne plany na, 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 na to malowanie i, i na te zmiany.
Ja się tylko przygotowuję.
Ale pusto tutaj teraz się zrobiło, aż jest echo, ale zobaczcie, jak wyglądają okropnie te ściany. Widać wszystkie pustaki, no tak prześwitują. Tutaj mamy rozrysowane. Bartosz będzie montować przed malowaniem, zrobi wiercenie, nie?
Zaraz. Można dać do góry, o tak, żeby nawet było.
Tak, bo nie malujemy tego.
No.
Trzymaj. Zanuta.
Białas i White w najnowszym, w najnowszym albumie.
Next. Siri play next.
Eeny, eeny, meeny, meeny, miny, mo. Head to toe. Said you got your own style, that's just slang for you ain't got it though. Talking like you got it, that's a problem, I might let 'em know. Freeze you like I'm.
Pierwsze zanurzenie. Dobra, puszczaj nuty. Patrzcie, jaka jest różnica w kolorach. Jak teraz będzie biało.
Let, let, let it go. Eeny, eeny, meeny, meeny, miny, mo. Head to toe. Said you got your own style, that's just slang for you ain't got it though. Talking like you got it, that's a problem, I might let 'em know. Freeze you like I'm out of something, I let, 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 let it go.
Robimy małą przerwę. Bartosz zamówił sushi i oglądamy najnowszy film Wardęgi.
Dostaliśmy trzy pałeczki, więc myślę, że to jest chyba zestaw dla trojgi.
Dla, dla trzech osób, ale myślę, że sobie poradzimy we dwójkę, bez problemu. W stalowej mamy sushi i cały czas się tym jaramy. Pan krewetka. No i sprawdźmy. No i super.
Bardzo mi się to podoba. Odciąży nam to tutaj blat. Tutaj idealnie szafka się otwiera. No, jakby na wymiar. Super, jestem bardzo zadowolona. Poziomica? Prościutko?
No jak?
No, Bartosz inżynier, magister inżynier Bartosz Libera.
Też, też prosto.
Spisał się, super. Mhm.
Nie jestem wcale uzależniony od kupowania kubków ze Starbucksa. Wydaje mi się, że mam ich trochę mało. Tak jakoś.
Dobra, Bartosz, proszę.
No w sumie.
Mhm.
No i jeszcze.
Pięknie, no pięknie to wygląda. Właśnie o takiej kuchni marzyłam.
Ja też.
Mhm. Super jest.
Chyba to wszystkie, chociaż nie wiem, czy na górze jeszcze jednego nie mam.
Mhm. Cudownie.
Super, ale ładnie. Słuchajcie, mamy taki odtłuszczacz, bo chemia domowa to jest moja działka. On jest kupiony w Rossmannie, ale no nie sprawdza się dobrze. Źle pachnie, a jednak jest słaby. Nie nadaje się ani do piekarnika, ani do jakichś takich przypalonych rusztów czy coś. Ale tak odtłuszcza po prostu szafki nawet dobrze. Pachnie, jakby naprawdę była to mocna chemia, a nie jest.
Ściągamy ostatnią folię, to oznacza, że kończymy to. Nawet sprawnie nam poszło. Teraz jeszcze tylko wymyć blaty. I super, jak jest tyle wolnego tutaj. Muszę tak zrobić, żeby tutaj stało jak najmniej rzeczy. No taki narzeczony to skarb. Zdałam sobie sprawę, że osoby, które nie obserwują mnie na Instagramie, mogły się zdziwić i pomyśleć, że wyświetlił im się jakiś stary filmik, ale tak, dobrze widzicie, nie regulujcie odbiorników. Izunia wróciła do ciemnego koloru. Izunia jest tylko jedna i to jest ciemna Izunia. I cieszę się, że spróbowałam blondu. To była fajna odskocznia. W blondzie byłam ponad pół roku, ale jednak ciemny kolor to jest kolor, w którym czuję się najlepiej i już nie zamierzam kombinować. I przepraszam Was najmocniej za przerwę tutaj na YouTube. Zachęcam Was do obserwowania mnie na Instagramie, bo tam jestem codziennie. Tutaj musiałam niestety odpuścić na chwilę, ponieważ napisałam pracę magisterską. sześćdziesiąt stron, dwadzieścia cztery tysiące słów. Stwierdziłam, że po prostu muszę się temu oddać, skupić się na tym, żeby już nie rozpraszać się i mieć to z głowy. I siadłam i w miesiąc napisałam prawie całość.
I teraz wracam, mogę tutaj ze spokojną głową wrócić na YouTube. Planuję wrócić do serii, już mam nagrany filmik o Shreku. Tłumaczka reaguje, chcę skupić się więcej na języku angielskim, ale też chcę tutaj wprowadzić więcej takiej organizacji, organizacji w domu. Zaraz zobaczycie zresztą, co będziemy tutaj działać z, w kuchni. Organizacji też dokumentów, organizację szkolną, notatek i tego typu rzeczy. No i język angielski, tak jak wspomniałam, a także czytam Wasze historie, historie z lekcji religii, historie lekcji zdalnych i wiele innych. A także, o, jeszcze mam tyle pomysłów, że nie mogę się skupić, ale będzie też reaction videos. Chcę zareagować na wywiad Meghan i Harry'ego. Wiem, że jestem oczywiście spóźniona, late to the game, ale lepiej późno niż wcale i chcę um, się odnieść. Jeszcze nie wiem, czy zrobię w ogóle o rodzinie królewskiej taki odcinek, czy skomentuję. Tam był taki... Um, średni ten tłumacz, słyszałam, więc muszę się z tym zapoznać. Dobra, ale już wracamy do tutaj, do organizacji. Ogarniamy dzisiaj dwie najgorsze szuflady w kuchni. To jest ta z przyprawami. Znalezienie tutaj konkretnej przyprawy graniczy z cudem i nienawidzę tego. Zazwyczaj jeszcze tutaj tak to dopycham, żeby, wiecie, zamknąć. I tutaj jest kolejna, wcale nie lepsza. Tutaj chciałam to zorganizować. Widzicie, mam jakieś różne pojemniczki, coś tu jest przesypane, ale każdy pojemniczek jest z innej parafii i to też mnie denerwuje. Tutaj panuje chaos, więc zajmiemy się tym. W tym celu zamówiłam trzydzieści takich oto pojemniczków. One mają pojemność dwieście mililitrów i mają taką czarną zatyczkę. I na tę zatyczkę będę naklejać przeróżne naklejki z nazwą przyprawy, ponieważ jak to mi będzie stało w szufladzie, to ja z góry będę widziała, co w danym słoiczku jest. Genialne. Właśnie zależało mi na tym, żeby to wieczko było na tyle szerokie, żeby mogła nakleić nalepkę, a nie tutaj, bo tutaj, wiecie, bym musiała i tak każdy słoiczek podnosić. Więc teraz musimy te wszystkie słoiczki wyjąć i umyć. Wyciągam wszystkie przyprawy, będę sprawdzać ich daty ważności. Bartosz w tle myje pojemniczki i będziemy zaraz przesypywać. Mamy tutaj chili pepperoncini, otworzyliśmy to i okazało się, że to są, czekajcie, wysypię, takie całe
Ej, go jemy.
Papryczki.
Dawaj challenge. To...
Tylko poliżę, ja tylko liżę.
Nie, jemy. Całe jemy.
Całą papryczkę, o taką.
Tak. Jemy, jemy. Dobra? Pinky promise.
No.
Pinky promise.
No.
Pinky promise. Jemy. Ej, bo ja zjem, a ty nie zjesz. Nie ma wypluwania.
Dobra, no chyba ci powaliło.
Nie ma wypluwania, jemy.
Czekaj, przyniosę sok.
Nie ma słaba, ludzie patrzą. Hmm, dobra.
Mm-mm. O fuck!
Okej. Ale fajnie, naprawdę.
Pokaż się, jak wyglądasz.
O, jest kolor.
To był głupi pomysł.
<laughs> Warto spróbować. Teraz tylko musimy kupić własne koło fortuny i, i białego Mercedesa. I ja włosy na różowo walę i, i git.
A skąd weźmiemy karła?
Może alfabetycznie. Patrz, jest dobrze. Chili, czosnek. No i potem już jest pieprz, ale może byśmy alfabetycznie użyli.
O, to już tak trochę O C D, ale to by było fajnie, bo by było łatwo znaleźć.
Co to jest O C D? Znam tylko C B D.
<laughs> No ładnie to wygląda, bardzo ładnie. Bo będą pieprz na przykład obok siebie, papryki, słodka, ostra, wędzona. Na końcu ziele, żurawina.
No, po... Potem przyprawy do czegoś, do czegoś, do czegoś, do czegoś.
Tak, no super. Tutaj zaczynają się od ym, C. No, bardzo ładnie.
I tu w całej szufladzie zmieści się nam ogólnie czterdzieści dwa, dwa takie pojemniczki, bo teraz mamy trzydzieści. No i policzyliśmy, że w środku mamy siedem, mamy sześć, więc wychodzi nam czterdzieści dwa pojemniczki.
No ale patrzcie, jak teraz to wygląda, porównując z tym, jak było.
Super.
Tutaj zostały nam jakieś resztki, takie pojedyncze mm, produkty i to też zaraz się tym zajmiemy i wymyję tę szufladę. I do tej szuflady też zamówiliśmy takie organizery. Jak się nazywa ta marka?
Tescoma.
Tescoma. E, to nie było w sumie najtańsze, ale to ma bardzo taki fajny system, gdzie możecie zaprojektować w swoją szufladę. Tam jest tak, że podajecie wymiary swojej szuflady i to dostosowujecie sobie różne wkłady, które łączycie w różny sposób. I my mamy tutaj wkłady na herbaty, mamy wkłady, tak, i one będą chyba pasować, i takie pojedyncze.
Herbatę. Na, na kapsułki Nespresso.
I wzięliśmy po jednym te i te.
Tak.
Dobra, to zaraz to połączymy i pokażemy Wam, jak to wygląda. Najpierw muszę opróżnić to. No. A Ty możesz tam już otwierać, no. Tak wyglądają te łączniki. O, tutaj widzę, że mamy więcej. I to się tak łapie poszczególne elementy, żeby to się nie rozjeżdżało w szufladzie.
I powstaje taki wkład o dowolnych otworach. Ten system nazywa się FlexiSpace i macie podane wymiary każdego elementu. U nas niestety ta szuflada jest niewymiarowa. Pamiętasz, jaką ma szerokość?
czterdzieści pięć na pięćdziesiąt.
Więc nam i tak zostanie trochę, ale tam pewnie damy jakąś, nie wiem, folię aluminiową czy coś, bo niestety jest za wąska nawet na ten najwęższy element. Tutaj są pokazane wszystkie elementy, które mają w ofercie. My się zdecydowaliśmy na te na kapsułki, herbatę i tutaj te pojedyncze, gdzie są łyżki. Mieliśmy też taką dziurkę i wzięliśmy ten najmniejszy. O. I zaraz to połączymy. Bartosz, o kurczę, ile mamy tych łączników, już pełno. U nas ten układ będzie wyglądać mniej więcej tak. I zobaczcie, co ciekawe, podniesiesz to? Okazuje się, że jakby nam się znudziły na przykład kapsułki, to możemy mieć z tego taki zwykły pojemniczek. I tutaj tak samo.
Tego
O.
I same czyste.
No, bardzo fajnie. O, więc możemy sobie to wymienić nawet. Aha, no i super, miejscami zamienić. Patrzcie, jak to sprawnie idzie. Tylko to jest taka gumka, którą się tak wciska. No, słabo widać, ale... O, są białe. Nie wiem, czym, w sumie czym się różnią kolory tych gumek.
No dobrze.
Dobra, zaglądaliśmy do instrukcji i już wszystko wiemy. Białe są antypoślizgowe i bo one tak wystają minimalnie i one muszą być na zewnątrz, a szare wewnątrz. Szare są łącznikami. Ile nam to zajmie? Uuu, no fajnie to wygląda.
No to można wiadomo dać, o, jak damy do rogu, no to...
Dobra, daj do końca i zobaczmy, ile tutaj nam zostało. No tak jak mówiłam, na jakąś rolkę papieru czy czegoś.
No, ale damy tak na środek.
Kończymy tutaj tego vloga. Wszystkie rzeczy, które pokazaliśmy w filmiku, są podlinkowane w opisie, albo przynajmniej starałam się je podlinkować. Nie zapomnijcie zostawić po sobie jakiegoś śladu. My widzimy się w następnych filmikach już niedługo. Na razie, pa!